No witajcie. Obiecałem Licheń w ostatnim filmie, ale niestety pogoda nie dopisała, trochę popadało. Z tego co widziałem na zdjęciach, to frekwencja również no, nie dopisała. Wybrałem się za to do, na rozpoczęcie sezonu Toruń-Łubianka. Byłem tam w tamtym roku. Zresztą dzisiaj niedziela handlowa, więc zobaczyłem, że zaraz obok Motoareny jest pewien znany sklep motocyklowy, że jest otwarty i stwierdziłem, że porobię sobie przy okazji drobne zakupy. Tą nawigację, którą widzicie po lewej stronie szyby, to, to tak naprawdę zwykła nawigacja samochodowa TomTom Start chyba dwadzieścia pięć. Stwierdziłem, że spróbuję, bo jak słucham radia albo rozmawiam z kimś przez interkom, to i tak nie słyszę tych głosów w nawigacji, więc czemu nie spróbować wykorzystać zwykłej nawigacji samochodowej? Trzyma się tej szyby jak wściekła. No zobaczymy, jak się sprawdzi. Lubię tą drogę. Kojarzy mi się z, z dzieciństwem, z wakacjami. Zawsze jadąc nad morze albo wracając nad morze z rodzicami. Wiadomo, jeszcze wtedy nie było autostrady, więc jeździliśmy właśnie tą drogą. I takie wspomnienia troszeczkę wracają.
No i dojechałem do Torunia, troszeczkę po drodze zmarzłem. Musiałem sobie włączyć grzanie tyłka i manetek. No wiatr jednak trochę dał się we znaki. No i plan jest taki, że podjeżdżam pod Motoarenę, jakaś kawka, polatam sobie dronem i jadę do sklepu na zakupy. No zobaczymy, jak to będzie. No i dojechałem, wreszcie miałem okazję obejrzeć sobie z bliska te policyjne er teki. Panowie policjanci byli na tyle mili, że pozwolili sobie usiąść, yy, pobawić się troszeczkę tym sprzętem, nawet obejrzeć, co tam jest na wyposażeniu. Podobno na razie jeżdżą bez awarii i, i sprawują się naprawdę bardzo dobrze. No to czas sobie troszeczkę polatać. W tamtym roku wydawało mi się, że było więcej motocyklistów, ale to może tylko takie złudzenie, bo patrzę, popatrzę z góry. Pozdrawiam kolegę, który przyjechał z Kościerzyny na sto dwudziestą piątkę. Bardzo miło się nam rozmawiało.
No było tych maszyn trochę. Oczywiście nie zabrakło konkursów z nagrodami pod stadionem. No i zanim się w sumie dobrze rozejrzałem, to usłyszałem komunikat, że zapraszają wszyscy pod bramę i będą wjeżdżać na motoarenę. A ja, tak jak wam mówiłem, miałem inne plany, czyli pakowałem sprzęt i wybieram się do sklepu na zakupy. No i jestem już po zakupach. Jak dobrze się przyjrzycie, to zauważycie różnicę, co się zmieniło. Stary kombinezon R S T S wylądował w kufrze, a mam na sobie kombinezon Rebel Horna. Oczywiście tekstylny, nie jakiś z najwyższej półki. Zobaczymy, jak to się będzie sprawowało. Najważniejsze, że ma dobrą wentylację, o to mi chodziło. A stary wystawię na sprzedaż na O L X-ie. Zobaczymy, może uda się to jeszcze sprzedać w dobrych pieniądzach. Jeśli chodzi o sklep, no troszeczkę się zawiodłem. Wypatrzyłem sobie w internecie fajny zestaw w dobrych pieniądzach. Przyjechałem, okazało się, że nie ma i nie było i nie będzie. I że to, co pokazuję w internecie, to tak naprawdę jedna wielka ściema, że trzeba dzwonić przed przyjazdem i się upewnić. Więc no trochę nie tak to powinno wyglądać. Obsługa ogólnie spoko, klimat w sklepie fajny, darmowa woda. No, spędziłem tam prawie półtorej godziny, także, także była potrzebna. No dobra, jedziemy na starówkę. Trochę polatam dronem. No i pomału, pomału w stronę, będę się kierował w stronę domu.
No i powiem wam, że tego się nie spodziewałem. Jak wjeżdżałem do Torunia, to było praktycznie pusto, a tutaj wokół Starówki był problem, żeby wcisnąć nawet motocykl. Już nie wspominam, już nie wspominam o osobówce. Tak mi się to boisko spodobało. Jest perfekcyjnie zlokalizowane obok takiego wysokiego muru. Naprawdę fajnie. No i polatane. Czas się pomału zbierać, bo stoi na zakazie. Tak jak wam wspomniałem, nie było gdzie zaparkować. No i już mam praktycznie odjeżdżać. Widzę, że kolega z F J R ma problem z odpaleniem maszyny. Więc no co, trzeba koledze pomóc.
Nie wiem, dlaczego wyszedł Chińczyk, skoro był zapomniany, to nie było
No, no właśnie, dziwne, nie? No, nie wiem, czy widzi, czy nie widzi. Czekaj. No dawaj. Nie ma sprawy.
Wyjechałem z Torunia na Google Mapach, dlatego że TomTom samochodowy prowadzi mnie cały czas uparcie na autostradę, a ja przy takim wietrze nie, nie lubię jeździć autostradą, bo wyjeżdżam z ekranów i strasznie, strasznie rzucam motocyklem. Wolę sobie pomału, pomału, bocznymi dróżkami i do celu. Jeszcze w kwestii nowego kombinezonu. Ostatnio przeczytałem gdzieś na którymś forum na Facebooku, no, na którejś grupie na Facebooku, że tylko debile jeżdżą w kamizelkach z napisem Polska na plecach. Po co oni udają tą policję? Ja sam, takiej sam w takiej kamizelce jeżdżę. Właśnie chciałem z niej zrezygnować i kupić kombinezon z elementami fluo, no ale niestety, tak jak wam mówiłem, nie był dostępny w sklepie. Więc jeszcze trochę pomęczę tą kamizelkę, ewentualnie kupię sobie odblaskowe szelki. A jeśli chodzi o ten napis Polska na plecach, widzę, że naprawdę coraz więcej motocyklistów jeździ w tych kamizelkach i mnie to akurat cieszy, bo każdy dodatkowy element, który powoduje to, że jesteśmy widoczni na drodze, po prostu poprawia nasze bezpieczeństwo. Zwróćcie uwagę na ten napis Polska. I oczywiście mylą ludzie taki napis z policją, tym bardziej jak widzą we wstecznym lusterku R T K. Ale co w tym złego? No, no, no nic. No. Podejrzewam, że jeśli ktoś nawet się zorientuje, że to nie policja, to uśmiechnie się pod nosem i to zignoruje. A dzięki temu zwrócili na nas uwagę, większą uwagę yy, i zauważyli nas, tak? Także nie ma co wyzywać ludzi za to, że, że jeżdżą w czymś takim na co dzień na motocyklu. Jak się przyjrzycie na przykład Adrianowi z Motopodhale, no to on również w takiej kamizelce jeździ i to nieważne, czy to jest Polska, Chorwacja czy, czy inny kraj. Ma tą kamizelkę na sobie, dlatego że woli zwrócić na siebie po prostu uwagę na drodze.
Dzięki, że wytrwaliście do końca. Mam nadzieję, że, że Was nie zanudziłem. Trzymajcie się i do następnego.